Witam Cię, cześć. Początek dnia zaczynam od sukcesu. Nasza drużyna wygrała bardzo, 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 bardzo ważny mecz cztery jeden. Jestem mega szczęśliwy, zwłaszcza że strzeliłem jeszcze bramkę i znowuż nie do swojej bramki, tylko do przeciwnika. Także wygrana cztery jeden i zostajemy w pierwszej lidze, bo walczyliśmy o utrzymanie. No pokaż, jak się przewrotkę robi, pokaż. Pokaż dzieciom. No pokaż, jak przewrotkę robi się. O, o, chyba nie da rady, co? Za stary jest. Za stary. Dobrze, i główka. A ja Miłoszowi rzucałem kasę. No i z czwartego piętra o, zapakowałem w gumę Orbit. Kilka gum było. I co? Gdzie wylądowało? Na pierwszym piętrze. Teraz muszę odzyskiwać. Zobaczymy, czy się uda. Tu jest kasa. Tu trzeba się dostać.
Cześć. No i co, sięgnąłeś?
Cześć.
Nie, nie ma go.
Nie, nie ma tu nikogo.
Zobaczę tam. Mówisz na ten, od kuchni, tak?
Zobaczysz tutaj? W kuchni, tak, od kuchni. O! Mamy mistrza. No a taką, taką krótką szczotkę ty masz? Tak, ja mam dłuższą.
Co?
Kasia, a może pożyczysz, to złączymy. Nie, dobra, później. Nie.
Akcja...
A ja nie...
Akcja pieniądze.
Norbert, a nie masz tego pistoletu? No strzelisz kulką w ten. Norbert, poddałeś się? Dlaczego nie łapałeś tej kasy?
Ona nawet do mnie nie doleciała!
Ale trzeba było łapać, nieważne.
Daj mi kurde moc ma...
Dzień dobry.
Daj mi kurczę moc latania. Co?
Akcja, tak. Ale to jest jakiś magnes? Co to jest? No. Zobaczymy, czy wceluje. Całkiem nieźle idzie. O!
Jej!
Bra- brawo, mistrzu, brawo!
dwadzieścia zyla! Ja wolę.
Masz. Już?
Teraz można się wieszać.
Ale wiesz co? Aha. Ale jeszcze troszeczkę dokręć, żeby tak, tak było.
A to później ustawię, tak?
O! Czekaj.
Jak nie możesz chodzić? No ale włącz, włożyłeś aparat? Te- telefon?
Tak, tak, ale mogę tylko...
A tu się wkłada w środek. Nie, nie, nie trzymasz, tylko w środek wkładasz.
No wiem. No wiem, ale to nie umiem. Tu jest za duży, mój by się tam
Wystarczy, że ktoś jest, jedna osoba jest, jest, jest pijana i od razu pełno dzieciaków. A kiedyś, za moich czasów, naprawdę to było zupełnie, zupełnie inaczej. To było prawie że normą. Czasy się pozmieniały. Teraz to jest rzadko takie już, mało jest takich przypadków, aczkolwiek no niektórzy, du-, dużo osób mówi, że, że nadal nasze społeczeństwo pije i pewnie tak jest, ale kiedyś to był codzienny widok.